Cześć, ja jestem Brodaty, a przed wami coś bardziej na styl silnika do gry niż samej gry. Twórcy Hardland starają się stworzyć grę RPG opartą o w pełni otwarty świat, który generowany jest dodatkowo losowo oraz zgodnie z planami ma posiadać nietypowe rozwiązania. Aktualnie Hardland znajduje się w formie wczesnego dostępu i szczerze jeszcze nie polecam zakupu tej gry. Jeszcze. Dopóki, powiedzmy, idea takiego sandboxa nie przypadnie wam do gustu. Z pewnością taka komiksowo-humorystyczna oprawa graficzna również nie spodoba się każdemu, jednak nie grafika jest tutaj najważniejsza, a otwartość silnika tej gry na jej modyfikacje. W wersji z listopada 2014 roku Hardland bardziej pokazuje nam feature'y, jakie znajdą się w tej grze. Między innymi sam tryb singleplayer opiera się o wygenerowany świat zawierający ogólny test tych wszystkich feature'ów niż jakąś konkretną kampanię czy konkretną grę. By każdą rzecz, nad którą pracują twórcy, móc sobie zobaczyć, przetestować, ocenić i tak dalej, możemy wykorzystać jakby pola treningowe. Co ważne, Hardland wraz ze swoim sandboxowym światem ma być bardzo mocno otwarty na modyfikacje. W sumie właśnie społeczność gry ma utrzymywać Hardland, że tak powiem, przy życiu, tworząc najróżniejsze lokacje, historie, tryby gry, mody i tak dalej. Już teraz można bez problemu edytować tekstury czy pliki tej gry. Jest to naprawdę bardzo proste, bo wystarczy nadmienić na przykład plik warstwy, na przykład z trawą, przykładowo z trawą z drzewem, i ta trawa na przykład pokrywa się wówczas stworzoną przez nas warstwą, przez co możemy stworzyć własne lokacje, własne miejsca, własne światy. Jeżeli ktoś z Was marzył o zrobieniu moda do jakiejś gry RPG z elementami hack and slasha, to Hardland może się właśnie do tego nadać. Pierwszą rzeczą, jaką możemy przetestować, to frakcje. Hardland ma być podzielony na minimum kilkanaście, nawet takie podstawy, że tak powiem, jak zależności między mobami i przeciwnikami, to też są swego rodzaju frakcje. Na przykład jedne moby nie lubią się z innymi, a lubią się właśnie z jeszcze innymi. Niektóre regiony świata będą pod kontrolą tych frakcji, byśmy mogli w jakiś sposób podróżować po tych regionach, będziemy musieli założyć maskę. Na przykład już teraz możemy pogadać sobie z królem goblinów dla testów, ale tylko jeżeli posiadamy goblińską czapkę na głowie. Większość NPC-ów oraz dowódców frakcji posiada proste questy z cyklu przynieś ileś przedmiotów, przynieś ileś złota lub jakiś artefakt, ale tylko wtedy, kiedy właśnie mamy maskę na głowie. Warto też wspomnieć, że otoczenie w Hardland jest w pełni zniszczalne oraz dosłownie wszystko tyczy się fizyki, to znaczy fizyka wpływa na każdy praktycznie przedmiot. Zniszczyć możemy ziemię, postawione obiekty, czy tam nawet przedmioty, a wkrótce również budynki. To w przyszłości ma dać właśnie w pełni że tak powiem, modyfikalne otoczenie. Już teraz w tej testowej wersji są moby, które mogą za pomocą swoich ataków też przedrzeć się przez właśnie zniszczalne obiekty, na przykład zniszczyć jakieś kraty, beczki czy coś w tym stylu i dorwać się, żeby nas zabić. Kolejna sprawa, jakiej możemy się przyjrzeć, to walka. Podnieść w Hardland możemy niemal każdy przedmiot. Co zabawne, w tej wersji testowej podnieść możemy nawet przeciwników, NPC-ów albo stoły. Mamy system ekwipunku, lootu przedmiotów z pokonanych przeciwników, różnorodne skrzynie z artefaktami. Te skrzynie często wymagają odpowiednich kluczy. Oczywiście je zdobywamy z bossów albo z zadań losowych czy tam losowo wygenerowanych. Oczywiście też wśród najróżniejszych bestii znajdą się te, które posiadają lepszy ekwipunek albo wręcz potężni bossowie z różnymi aurami albo atakami dystansowymi. Do zabawy możemy użyć najróżniejszych itemów. Możemy wziąć ze stołu na przykład patelnię oraz, nie wiem, pokrywkę od garnka i już mamy pierwszy miecz i pierwszą tarczę. Brakuje mi tu tylko jakiegoś systemu czarów, ale mam nadzieję, że po wielu prośbach graczy taka opcja też się pojawi w grze. Ja osobiście bardzo mocno liczę tutaj na prosty edytor map. W prezentowanej wam wersji gry są dwa testowe mody. Jeden opiera się o mordowanie nadciągających mniejszych albo większych zwierzaczków, taka śmieszna gierka. Drugi to testy strzelanki w tym świecie z perspektywy pierwszej osoby, więc nie musimy grać z perspektywy trzeciej osoby. Możemy zrobić grę, która będzie FPS-em, czy tam powiedzmy FPP z perspektywy pierwszej osoby, jak to się mówi. To, co rozczarowało mnie w testowaniu Hardland, to brak spójnej wizji tego, czym ta gra miałaby być w przyszłości. W założeniu według twórców ma być sandboxowym, otwartym RPG zgenerowanym i w pełni zniszczalnym światem. Dobra, fajnie, tylko taka wizja starcza na zaledwie parę godzin zabawy. Nie polecam jeszcze kupowania Hardland w aktualnej wersji na stan listopad 2014 roku, bo po prostu wyczerpiecie content, treść tej gry, tego tytułu po maksymalnie 3 godzinach gry. Mamy jedynie kilka frakcji, czyli w sumie kilka rodzajów mobów i potworów. Mamy system ekwipunku, walki, podstawowe questy oraz jako tako, powiedzmy, generowany losowo świat na bazie tak zwanych biomów, czyli mamy tu pustynię, dżunglę, cmentarze, farmy czy miasteczka. Dlatego po zdobyciu wszystkiego w grze, po powiedzmy tych 3 godzinach robi się już nudno. Mimo to pomysł na otwarte RPG, losowo generowany, z fizyką, zniszczalnym światem, jeszcze otwarty na mody, które bardzo łatwo jest stworzyć do tej gry, to wszystko jest fajne. Warto dodać sobie tą grę do obserwowanych na Steamie i po prostu patrzeć, jak ta gra będzie się rozwijać przez kolejne tygodnie czy przez kolejne miesiące. Tyle.